Witajcie na kanale Strefa Wojska. Dzisiaj chcę z wami kontynuować podróż po programie Orka i kandydatach na nowe polskie okręty podwodne. Ostatnio wziąłem na tapetę, znaczy na tapet. Dzięki za uwagi językowe, drodzy widzowie. Hiszpańską opcję, a więc S osiemdziesiąt plus. Spoko okręt, ale nie będę ukrywać, że to nie jest mój faworyt. Ale oczywiście warto tej konstrukcji się przyglądać, bo jest ciągle rozwijana, a na pewno warto poznać drogę Hiszpanii do uzyskania zdolności samodzielnego budowania takich okrętów. To naprawdę może być cenna lekcja dla naszego przemysłu, dlatego zapraszam zajrzeć do tamtego filmu. No ale dzisiaj chcę się z wami zająć propozycją, która jest moim zdaniem jedną z faworytów, a więc opcją francuską i okrętami typu Scorpène. Przypominam jeszcze tylko o możliwości subskrybowania kanału, a jeśli nie chcecie ominąć kolejnych materiałów, kliknijcie w dzwon. A teraz jedziemy z francuską orką. Intro! Na początku jednak materiału mała aktualizacja co do stanu programu pozyskania przez nas następców Orła. Wiemy trochę więcej po wywiadzie, jaki udzielił generał brygady doktor Artur Kuptel, szef Agencji Uzbrojenia. Mianowicie ciągle trwają wstępne konsultacje rynkowe i najprawdopodobniej do końca czerwca zostaną określone ostateczne wymagania, które określą, jakie dokładnie chcemy okręty, to znaczy o jakiej specyfikacji. Kiedy zostaną one przyjęte, wtedy zaczną się negocjacje, prawdopodobnie z wybranym oferentem albo z wąskim gronem tych oferentów. Raczej nie będzie trybu konkurencyjnego, aby przyspieszyć proces zakupu. Tryb konkurencyjny dałby nam więcej, ale wydłużyłby proces, więc znowu bierzemy gorszą opcję w kontekście naszych zdolności przemysłowych. Aczkolwiek to jeszcze pewne nie jest. W każdym razie potencjalna umowa powinna zostać podpisana nie szybciej niż w pierwszej połowie przyszłego roku. Mamy więc niestety skutki wieloletniego odkładania zakupu. No nic, poczekajmy do ostatecznych rezultatów ustaleń i wtedy się do nich odniosę. Wracając jednak do dzisiejszego bohatera. Jeśli oglądaliście widzowie film o S osiemdziesiąt plus, to powinniście pamiętać, jak zaczęły się początki francuskiej Scorpeny. A zatem w skrócie. Francuzi produkowali dużo okrętów podwodnych o klasycznym napędzie, które były przeznaczone na rynek francuski, ale także na eksport. Mamy tu przykład najpierw okrętu typu Daphne, a potem typu Agosta, który co prawda udało się jeszcze sprzedać w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Pakistanowi, ale był to już ostatni akt tej konstrukcji, liczący już swoje lata. Francja zdecydowała się inwestować wyłącznie w okręty o napędzie atomowym z racji dużo większych możliwości, jakie posiadają tego typu jednostki, jak choćby w kwestii zasięgu operacyjnego. Jednakże rynek światowy dalej potrzebował okrętów klasycznych, no bo nie każdego było stać na okręt atomowy i dalej nie jest stać, ale też nie każdy takiego potrzebował. Sytuację wykorzystywali przede wszystkim Niemcy ze swoim klasykiem, czyli okrętem typu dwieście dziewięć czy dwieście czternaście. Francja, kraj ambitny, rzecz jasna nie chciał tego tak zostawić, a zatem tamtejszy przemysł rozpoczął w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku projektowanie nowego typu okrętu o napędzie konwencjonalnym.
Aczkolwiek pamiętajcie, że Francuzom chodziło także o zachowanie zdolności do projektowania i budowania okrętów o napędzie konwencjonalnym, więc tutaj były co najmniej dwa powody, dlaczego francuski przemysł dalej chciał inwestować w takie typy okrętu. Do programu zostali zaproszeni Hiszpanie, którzy wcześniej kupowali u Francuzów okręty, no i potrzebowali teraz klasy nowej generacji. Zatem nad czym pracował francusko-hiszpański duet? Ano właśnie nad Scorpenami. Trochę podziałali razem, ale współpraca się rozpadła. Dlaczego? O tym więcej w materiale o S osiemdziesiąt plus. Nie ma co się tutaj powtarzać. Zatem Francja została sama, ale projekt był kontynuowany. Producent, czyli stocznia D C N, a teraz Naval Group, dostał pozwolenie na wykorzystanie technologii z okrętów atomowych i dostosowanie ich do projektów Scorpène. Chodziło między innymi o wykorzystanie systemów elektronicznych. Różnił się przede wszystkim napęd czy rozmiar w porównaniu z atomowymi francuskimi okrętami. Kontrakty na Scorpeny zostały podpisane dość szybko. Pierwszym zagranicznym odbiorcą zostały Chile, które zamówiły dwa okręty w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, a ich budowa ruszyła już dwa lata później. Tyle samo kupiła Malezja w dwa tysiące trzecim roku. Następnie duży kontrakt trafił do Indii, które w dwa tysiące piątym roku kupiły sześć okrętów tego typu, a kilka miesięcy temu dokupiono kolejne trzy. Aczkolwiek tu różnica między nimi pod względem konstrukcyjnym jest dość znaczna. Będą na przykład posiadać napęd niezależny od powietrza. Indie, dbając o swój przemysł, od razu postawiły za wymóg wybudowanie tych okrętów u siebie. Duży kontrakt w dwa tysiące dziewiątym roku na cztery jednostki podpisała także Brazylia, o której później powiem trochę więcej. Ostatnio na Scorpeny zdecydowała się także Rumunia, która obecnie negocjuje zakup dwóch jednostek, a kilka miesięcy temu, o czym informowałem Was w wojskowych newsach, na również dwie jednostki zdecydowała się Indonezja. Zatem jak widzicie, francuska Scorpena jest całkiem chodliwym towarem na rynku, a jej rozwój ciągle trwa. Chcąc opisać konstrukcję, to trzeba zacząć od podstawowego założenia. Nie ma jednej Scorpeny, co oczywiście jest sporym plusem francuskiego pomysłu na okręt podwodny. No bo skoro była ona przeznaczona od razu na eksport, no to musi być uniwersalna, to znaczy łatwo dostosowalna do potrzeb odbiorcy i jak pokazało życie, okazało się to prawdą. A zatem Francuzi oferują cały zbiór rozwiązań, które można zastosować, a kupujący wybiera sobie najbardziej optymalną wersję dla siebie. Dla przykładu okręty sprzedane do Chile, Malezji i Indii miały około sześćdziesięciu sześciu metrów długości przy wyporności około tysiąca sześciuset ton. Ale wersja brazylijska, zwana S B R, ma długość już około siedemdziesięciu jeden metrów przy wyporności ponad tysiąca siedmiuset ton. A i tak ten okręt nie posiada napędu niezależnego od powietrza, co by wydłużyło go o kolejne osiem metrów. A zatem widzicie, że te okręty łatwo modyfikować. Scorpena została zaprojektowana według zasad stealth, które mają obniżyć szanse na jej wykrycie. Ma bardzo opływowy kształt kadłuba wraz z kioskiem, do tego zbudowana jest ze stali H L E S osiemdziesiąt, która jest bardzo plastyczna, co powinno ułatwić schodzenie jej na większe głębokości, nawet powyżej trzystu pięćdziesięciu metrów. Maksymalna prędkość podwodna to około dwudziestu węzłów, a nawodna około dwunastu.
Gdybyśmy się zdecydowali na napęd niezależny od powietrza, a przypominam, że wymaga to zamontowania dodatkowej sekcji w kadłubie, to Francuzi proponują kilka rozwiązań, na przykład system MESMA, który polega na spalaniu tlenu i oleju napędowego. Powstaje w ten sposób para, która porusza turbinę, ta z kolei wytwarza energię przekazywaną do turbogeneratora, który z kolei zasila w prąd baterię. Woda i dwutlenek węgla, jako efekt uboczny tego procesu, są wydalane na zewnątrz. Druga opcja, bardziej nowoczesna, polega na wykorzystaniu ogniw paliwowych. No ale do tego jest potrzebny wodór, który nie jest składowany wewnątrz okrętu. Powody są te same co u innych producentów. Butle z wodorem zajmują dużo miejsca, są ciężkie i wodór jest dość niebezpieczny w składowaniu. Zatem gaz powstaje na miejscu z wykorzystaniem wody i oleju napędowego. To rozwiązanie ma pozwolić na trwanie w zanurzeniu nawet trzy tygodnie. Trzecia, najbardziej nowoczesna opcja to wykorzystanie baterii litowo-jonowych. Natomiast tu, przynajmniej na razie, wydajność jest najniższa. Dzięki nim okręt może pozostać w zanurzeniu około siedmiu dni. Scorpena ma usterzenia tylne w zależności od wyboru zarówno w układzie krzyżowym, jak i w układzie X, który ułatwia manewrowanie w płytszych wodach. Specjalsi także będą zadowoleni ze Scorpène, bo mamy tu specjalną śluzę do wykorzystania w operacjach podwodnych, jak i miejsce dla sprzętu dla nich typu pontony czy butle z tlenem. Francuzi są nam w stanie dostarczyć każde potrzebne uzbrojenie, a zatem możemy pozyskać ciężkie torpedy F dwadzieścia jeden o wadze około tysiąc pięćset kilogramów i możliwości atakowania celów do głębokości około pięciuset metrów, czy pociski przeciwokrętowe S M trzydzieści dziewięć Exocet. Oczywiście z naszego punktu widzenia wisienką na torcie są pociski manewrujące Naval Cruise Missile. Są one bardzo podobne do pocisków sprawdzonych na Ukrainie, czyli Scalp G. Oczywiście nie są identyczne, choćby z racji rozmiarów, ale sporo elementów jest tożsamych, jak na przykład system naprowadzania czy głowica bojowa. To, co wyróżnia N C M, to przede wszystkim zasięg. Nie jest znany oficjalny dystans, jaki jest w stanie pokonać ten pocisk, ale na podstawie większości źródeł jest on szacowany na okolice tysiąca kilometrów, a nawet do tysiąca czterystu kilometrów. Co więcej, Francuzi, przynajmniej w deklaracjach, gwarantują pełną dowolność wyboru celów przez polską stronę. To znaczy mamy mieć niezależność decyzyjną w kwestii ich użycia. No i jakby pojawiały się pytania, to nie możemy ich kupić osobno. Francja od dłuższego czasu zapowiada, że są do zakupienia tylko z francuskim sprzętem, a więc w tym przypadku ze Scorpenami, które mogą zabierać na pokład do osiemnastu różnego rodzaju pocisków czy torped. Wyrzutni dla tego typu uzbrojenia jest sześć. Miny Scorpeny również są w stanie stosować i mogą ich zabrać na pokład trzydzieści sztuk. Na pokładzie mamy do dyspozycji system przeciwtorpedowy Contralto, który działa na zasadach zagłuszenia wrogich torped. Wyrzutnia wypuszcza pułapki przeciwokrętowe Canto, które emitują zarówno sygnały akustyczne, jak i echa zakłócające. Ma to zmylić nadlatujące torpedy. W kwestii elektroniki to także możemy liczyć na firmy francuskie, tak jak na przykład Thales czy Safran. W przypadku ostatniego brazylijskiego okrętu, który już działa operacyjnie, czyli S czterdzieści jeden, można wykorzystać system hydrolokacyjny S Cube, składający się z kilku sonarów, radar nawigacyjny Safran Electronic Defense serii dziesiątej czy maszt optoelektroniczny serii trzydziestej, również od Safrana. Całość systemów elektronicznych, łączności czy uzbrojenia na okręcie spina system walki Substick, ciągle rozwijany. Załoga okrętu liczy dwudziestu pięciu marynarzy i sześciu oficerów. Autonomiczność okrętu jest bardzo wysoka i sięga nawet siedemdziesięciu dni, choć oczywiście zależy to od wersji. Brazylijska w związku z większym rozmiarem, a więc i z większą przestrzenią na zapasy, mają na wyższym poziomie. Zakup okrętów podwodnych to także szansa dla naszej gospodarki i tu świetnym przykładem, jak wygląda współpraca z francuskim przemysłem, jest Brazylia. Mianowicie ten największy kraj Ameryki Południowej kilkanaście lat temu zdecydował się na bardzo dużą modernizację swoich sił zbrojnych i do tego wybrał właśnie Francję i obecną Naval Group. Jako podstawę nowych okrętów o napędzie klasycznym wybrano Scorpenę, która po modyfikacji przybrała przywołany już wariant S B R. Do tego Brazylijczycy zakupili wsparcie przy budowie pierwszej brazylijskiej jednostki podwodnej o napędzie atomowym, a także budowę całego zaplecza produkcyjnego i serwisowego ze stocznią włącznie. Koszt wszystkich umów wyniósł ponad siedem miliardów euro. Podpisane kontrakty były potężnym skokiem dla brazylijskiej gospodarki, która dziś, po już piętnastu latach od zawarcia umowy, zyskała prężnie działający i nowoczesny sektor przemysłowy. Dodatkowo brazylijskie firmy zostały włączone w łańcuch dostaw dla Naval Group. Operacyjnie działają już dwa okręty, a trzeci został niedawno zwodowany. Podsumowując, z pewnością francuska Scorpena to może być rozwiązanie dla nas. Jest to okręt nowoczesny, a Francuzi praktycznie są w stanie zaoferować całość systemów elektronicznych, jak i uzbrojenia włącznie, z pociskami manewrującymi, zdolnymi do atakowania celów lądowych na odległość nawet powyżej tysiąca kilometrów. Scorpena jest trudna do wykrycia, w dodatku projekt ten jest elastyczny i można go łatwo dostosować do naszych potrzeb, a okręt jest uniwersalny w rodzaju wypełnianych misji. Do tego na pewno możemy liczyć na duży transfer technologii wraz z budową okrętów w Polsce. Zapewne całego zamówienia, więc prawdopodobnie trzech okrętów. Natomiast pamiętajcie, że to nie tak, że u nas wszystko powstanie. Zapewne spora część wyposażenia zostanie wyprodukowana we Francji, a potem dostarczona do nas, natomiast i tak nasze stocznie dostałyby duży zastrzyk i gotówki, i technologii. Choć oczywiście nie jest tak, że Scorpeny osiągają wyłącznie sukcesy. Nie udało się nimi zainteresować skutecznie Norwegów, którzy zdecydowali się opracować wspólnie z Niemcami okręt typu dwieście dwanaście C D, czy słynny wyciek ponad dwudziestu dwóch tysięcy stron dokumentów o indyjskich Scorpenach, co kilka lat temu obiło się naprawdę wielkim echem na świecie i spowodowało to sporą wpadkę wizerunkową Francuzów. To, co mnie martwi, to fakt, że najprawdopodobniej okręty kupimy bez postępowania konkurencyjnego, więc możemy ugrać mniej. A druga rzecz to chyba brak pomysłu na ten sektor gospodarki w naszym wykonaniu. Brazylia wiedziała, czego chce i konsekwentnie to realizowała i są teraz tego efekty. A my od kilkunastu lat nie potrafimy dokończyć orki. Co chwilę program przyspiesza, a potem zwalnia i staje. Jak ja znowu słyszę, że są ponownie określane wymagania sprzętowe, no to naprawdę trudno poważnie traktować Orkę, a bardziej naszych polityków. Proponuję poczekać kolejne kilka lat, wejdą nowe rozwiązania i będziemy mogli znowu określić bardziej nowoczesne wymagania dla naszych okrętów, ale w ten sposób to możemy się bawić bez końca. Wiecie, co mnie boli? Wydajemy ogromne pieniądze na zbrojenia i uważam, że jest to potrzebne, ale traci na tym nasza gospodarka i przemysł. Jeśli dalej to będzie tak wyglądać, to za dekadę będziemy mieli i może sporo nowej broni, ale dalej słabo rozwinięty przemysł i to, co nam pozostanie, to ekscytacja się krabem, który tak naprawdę jest składakiem różnych zagranicznych elementów, od podwozia skończywszy na systemie wieżowym. No, ale wiem, to pesymistyczna wersja, nie chcę być malkontentem, no więc miejmy nadzieję, że jednak Orka przypłynie do nas z korzyściami nie tylko dla wojska, ale i przemysłu, a Scorpena daje takie szanse. I to tyle, ile dziś dla Was przygotowałem. Dajcie znać, co myślicie o Scorpenach i czy bylibyście zdecydowani, aby wejść we współpracę z Francuzami. Zapraszam także do zobaczenia innych filmów, które już przygotowałem na temat Orki, abyśmy wspólnie wyrobili sobie zdanie, jaka propozycja jest dla nas najlepsza. Trzymajcie się, miłej soboty i do następnego materiału. Hej!